Powracamy po krótkiej przerwie w studiu. Niewielkie zmiany. Na fotelu gościa Rahim Blak, Sapiency. Witam.
Cześć.
Mieliśmy już okazję dziś porozmawiać, przede wszystkim poznać się. W końcu mogliśmy się poznać, porozmawiać twarzą w twarz. Um, I nieco porozmawiać o Twoim projekcie, projekcie Sapiency, który w, jest w tym momencie w fazie I C O. Moje pierwsze pytanie, e, nie wiem, z punktu widzenia rynku kryptowalut, czy to jest najlepszy czy najgorszy czas na I C O, ponieważ te były mega popularne w dwa tysiące osiemnastym roku, w dwa tysiące siedemnastym roku jeszcze bardziej. Czy w tym momencie I C O jest jeszcze łatwiejsze do przeprowadzenia, czy być może ciężkie do przeprowadzenia?
Dla mnie <clears throat> nie ma znaczenia, czy coś jest łatwe, czy coś jest trudne. Dla mnie I C O jest jedyną słuszną formą pozyskiwania kapitału dla projektów kryptowalutowych, dlatego że I C O, czyli inicjacja coina, która zaczyna się w ogóle od koncepcji technologicznej, prawnej, biznesowej kryptowaluty bądź jakiegoś innego tokena, to dla mnie to jest w ogóle inicjacja projektu.
Mhm.
I C O nie jest jedynie na, metodą pozyskiwania kapitału. I C O jest przede wszystkim metodą demokratyzacji kryptowaluty.
Mhm.
Ja nie czuję, żeby robiąc I C O poświęcam swój czas na pozyskiwanie środków. Ja czuję, że to jest element realizacji całego projektu. Dla mnie jest istotne to, żeby jak najwięcej ludzi uwierzyło w tą kryptowalutę i żeby jak najwięcej ludzi potem zalogowało się do naszego systemu, kiedy on powstanie, do naszej platformy. Istotne jest to, żeby teraz zdemokratyzować tą kryptowalutę, aby potem osoby, które będą sprzedawać swoje udziały, bądź projekty, które będą sprzedawać swoje udziały w naszej platformie Sapiency lub Tokenizer, bo taka jest wizja, no kupo, y, potem y, pozyskiwały kapitał i wtedy inwestując w dany projekt, bramką jest ta kryptowaluta Sapiency. Mhm. Tylko ja bym chciał, żeby potem ktoś kupował tą kryptowalutę nie ode mnie, tylko od tych, którzy ją teraz nabędą we wczesnej fazie projektu. Na tym polega demokratyzacja kryptowaluty. I C O, nie tylko pozyskiwanie środków, ale demokratyzacja kryptowaluty.
Tak, już, już zacząłeś właśnie mówić o projekcie i chciałem się zapytać. Wspominałeś też o em, koncepcji całego projektu. Jaka jest koncepcja Sapiency?
Sapiency, czyli od Homo sapiens i currency, człowiek, waluta. Zaczęło się od Rahimcoina, czyli kryptowaluta, która odzwierciedla wartość emitenta, a potem stwierdziłem, że warto stworzyć taką giełdę, gdzie emisja takiej własnej waluty, własnego personalnego tokena będzie prosta.
Mhm.
I teraz o ile Rahimcoin odzwierciedla moją wartość, to o tyle Sapiency odzwierciedlać będzie wartość wszystkich tych ludzi stokenizowanych w tym ekosystemie.
Mhm.
Różnica jest taka, że personalny token to jest aktywo reprezentujące wartość emitenta, zaś Sapiency to środek płatniczy. Czyli, nie wiem, analogicznie do giełdy to byśmy powiedzieli na G P W, że Sapiency to jest złotówka, a personalny token to akcja firmy. Więc żeby kupić akcję firmy, potrzebujesz złotówek.
Mhm.
Żeby kupić tu personalne tokeny, potrzebujesz kryptowaluty Sapiency. I teraz zaczynamy Najpierw od kryptowaluty, potem od projektu. Trochę inaczej niż zrobił Facebook. Najpierw był Facebook, a potem wypuszcza kryptowalutę. My robimy najpierw kryptowalutę, a potem budujemy jej płynność poprzez użyteczność, czyli poprzez jej zastosowanie.
Mhm. Podejrzewam, już miałem okazję rozmawiać i wspominałem o, o, o takim wizjonerstwie, które no, pierwsze rzuciło mi się w oczy, więc nie zapytam, czy wierzysz, bo na pewno wierzysz w ten projekt. Natomiast czy inni wierzą? Czy widzisz potencjał um, sprzedażowy Sapiency? Czy tutaj zgłosili się do ciebie już pierwsi emitenci, którzy chcieliby wykorzystać platformę do wyemitowania tokenów opartych na ich marce osobistej?
Ja wychodzę z takiego założenia, że nie, nie jestem w niczym ekspertem, a natomiast jestem eksperymentatorem. I nigdy nie tworzę żadnego projektu w oparciu o swoje widzimisię, tylko w oparciu o realne doświadczenia i potrzeby, które wychodzą w trakcie pracy eksperymentowania. Ja najpierw chciałem sprzedawać swoje udziały osobiste i zobaczyłem, że emisja personalnych tokenów na dzień dzisiejszy nie jest prosta. Wymaga ode mnie zrobienia strony, poszukania blockchaina, wyemitowania tokena, potem zrobienia I C O, potem smart kontraktów i tak dalej. I chciałem, żeby to było możliwe za pomocą jednego kliknięcia. Nad tym teraz pracuję. Po drodze jeszcze stworzyliśmy platformę do I C O, którą teraz współtworzymy z Tokeneo, dlatego że nie mogłem zrobić I C O, nie mogłem znaleźć takiego narzędzia, więc jakby potrzeba matką wynalazków. Natomiast no, nawet przed chwilą rozmawiałem z Przemkiem Saletą, który powiedział, no założyłem ten token, on sobie tam wisi i co dalej? No i nie wiadomo co dalej. No i teraz zaczyna się właśnie ta dystrybucja tych tokenów, czyli jakieś akcje na przykład, y, gdzie można na przykład płacić swoją własną kryptowalutą za, za to, że ktoś nam, nie wiem, buduje zasięgi, udostępnia posty, jakieś akcje marketingowe typu na przykład, że jak pójdziesz do tego sklepu, z którym ja mam kontrakt i tam pozbierasz tokeny, to wtedy te tokeny możesz wydać u mnie. Chodzi właśnie o ten element, żeby one miały jak największe zastosowanie. Personalnych tokenów może być wiele różnych. Ich wartość zależy od dwóch rzeczy. Od, od tego, co oferuje emitent, czyli jaką daje obietnicę, no i od tego, jakie on ma zaufanie, czyli czy dowiedzie to, co obiecuje, tak?
Mhm. Mhm.
I nie twierdzę teraz, żeby Rahimcoin jako token udziałowy był, był jedynym słusznym pomysłem, ponieważ ja w swoim pomyśle jestem dosyć radykalny i bardzo lubię płacić podatki i od tego odprowadzać dywidendy, bo no jestem, taki mam po prostu charakter, natomiast nie twierdzę, że wszyscy tak będą robić. Natomiast personalnych tokenów mamy różne rodzaje. No mamy na przykład chociażby tokeny wspierające, które mogą w twoim portfelu być kolekcjonerskie. Mamy tokeny na przykład, Saleta Coin jest przykładem własnej, personalnej kryptowaluty. No to jeżeli kupu, ktoś emituje własną kryptowalutę, to znaczy, że te usługi możesz za te pieniądze kupić usługi od niego, prawda?
Mhm.
Więc de facto on musi teraz dostarczyć jak najwięcej tych usług, żeby potem no, z, jakby ludzie mieli użyteczność tej kryptowaluty, którą kupili, czyli musi potem dostarczyć wartość w postaci jakichś swoich usług lub produktów, które u niego możesz kupić. I w końcu personalne tokeny udziałowe, czyli przykład Rahim Coina, gdzie zamiast inwestować w firmę, inwestujemy w człowieka. Czy wierzę w personalne tokeny? Szczerze powiedziawszy, nie wiem, ale wiem na pewno, że wierzę w inwestowanie w człowieka. Do tej pory ze wszystkich technologii, jakie znam, technologia blockchain i personalne tokeny umożliwiają realizację tej wizji. Czyli, no dobra, kup, kup, zainwestuj we mnie, chętnie. Kup mnie, jak? No, ty dasz mi pieniądze, co ja ci dam w zamian? No ja ci dam w zamian token, który ty będziesz trzymał na blockchainie i będziesz mógł porównać sobie jego wartość do innych kryptowalut typu Bitcoin dzięki takiej giełdzie jak Tokeneo. Proste, prawda?
Mhm.
Jeżeli powstanie inna technologia, która bardziej sprzyja realizacji tej wizji, od razu się na nią przesiądę. Ja nie tworzę jakby tutaj narzędzi, raczej dostosowuję narzędzia do wizji, jaką jest inwestycja w człowieka, a wierzę w to, że inwestycja w człowieka jest najlepszą inwestycją.
Tak, w trakcie dzisiejszego przedpołudniowego jeszcze programu stwierdziłeś, że człowiek to lepsza inwestycja niż firma. Tutaj odsyłamy do naszego kanału YouTube. Tam można całą rozmowę razem z Rahimem, ale i Tomaszem Rozmusem zobaczyć. Natomiast w maju, pod koniec maja, Puls Biznesu pisał o Rahimie Blaku, który wypłacił swoją pierwszą dywidendę z roku podatkowego, z deklaracji właściwie podatkowej za dwa tysiące osiemnasty rok. Uprawnionych do dywidendy za zeszły rok było około stu siedemdziesięciu ośmiu, stu siedemdziesięciu, przepraszam, osób. Czy po tej pierwszej wypłacie, po wypłacie pierwszej dywidendy liczba posiadaczy Rahim Coinów zwiększyła się, czy prawie dwukrotnie?
Tak, prawie dwukrotnie. Jeżeli się nie mylę. Musiałbym to dokładnie sprawdzić, ale no praktycznie niemal codziennie sprzedaję za, sprzedaję Rahim Coiny, tak?
Aha.
I, i, i to kupują ludzie, którzy mi ufają i to kupują ludzie, którzy nie oczekują ode mnie żadnych regulacji, bo ja wierzę w to, że personalny token jest przede wszystkim miarą zaufania do danego człowieka.
Mhm. I
Więc je, je, tutaj podstawowym regulatorem jest technologia oraz zaufanie do człowieka. I niczego więcej nie potrzebujemy. Tutaj nie potrzebujemy w ogóle żadnych interwencji i tak dalej, bo jeżeli okaże się, że ktoś na naszej platformie kogoś oszuka, to prawdą będzie to, to że ktoś jest oszustem. Prawda? A firmę Aha. można zmienić, można założyć nową, a twarz mamy tylko jedną. I od tego nie uciekniemy, prawda?
jak najbardziej, zgadzam się.
Więc to jest jakby to, że ja w ogóle z tej aplikacji do tokenizacji ludzi chcę stworzyć blockchain. Blockchain w oparciu o, o miarę zaufania do ludzi. Czyli wyobraź sobie, że teraz, że
Dokładnie. Chciałem się zapytać, gdzie teraz w tym momencie można kupić Rahim Coiny?
tak, po kolei. Rahim Coin, czyli udział we mnie, można kupić na stronie w w w kropka rahim blak kropka com, gdzie, do, gdzie nabędziecie tokeny, które teraz są na blockchainie Wavesa.
Mhm. Mhm.
Wybrałem Wavesa, bo jest trochę prostszy niż Ethereum, tak?
Mhm.
Nie tak proste, jakbym chciał, ale prostsze niż Ethereum. No i w tym momencie kupując mój udział, możecie go w każdej chwili na deksie Wavesa wymienić. Ja staram się cały czas odkupywać swoje Rahim coiny, żeby bronić jego minimalnej ceny.
Mhm.
W najgorszym wypadku ktoś kupi Rahim coina i ja go odkupię, ktoś nie straci, a ja mam niemal darmową pożyczkę. Tak. Więc trochę to działa jak obligacja państwowa, czyli ja pozyskuję kapitał, taka osobista obligacja, ale ja odkupuję swój kapitał i, i, i mam tanią pożyczkę, a potrzebuję kapitału na rozwój firm.
Mhm. Troszkę. Aha. A w momencie, kiedy Sapiency zostanie uruchomiony, to cały ruch przejdzie już na platformę.
Natomiast, natomiast Sapiency dzisiaj też można kupić na blockchainie Ethereum jest.
Mhm. Mhm.
Bo wiecie, ka-, nie wiem, każdy pro-, projekt taki kryptowalutowy zaczyna się od jakiegoś I C O i zanim ta kryptowaluta stanie na własnym blockchainie, na niezależnym łańcuchu, no to zaczyna się jakieś I C O na istniejącym łańcuchu.
Tak, ponieważ
Więc w tym momencie e, kryptowaluta Sapiency jest na R C dwadzieścia, czyli w Ethereum, gdzie macie tą kryptowalutę, którą potem przeniesiemy, jak zbudujemy własny blockchain.
mhm.
Więc zarówno kryptowalutę z Ethereum przeniesiemy na własny blockchain, jeżeli go y, zbudujemy, sfinalizujemy, jak i Rahimcoin przeniesie się z Wavesa do y, aplikacji Sapiency.
w w w kropka sapiency kropka i o to jest strona I C O Sapiency.
To jest z kolei strona I C O Sapiency, gdzie możecie kupić kryptowalutę teraz za dziewiętnaście centów za sztukę.
Tak.
Ona ma taką wartość, jaką wartość ma ten pomysł, faza realizacji tego pomysłu, ewentualnie moja marka osobista, która będzie tam stokenizowana. Natomiast dlaczego wartość tej kryptowaluty będzie rosła? Będzie rosła wraz ze zwiększeniem kapitalizacji tego ekosystemu, a na kapitalizację składają się wartości marek osobistych, które tam wystawią się na sprzedaż.
Dokładnie. Czy coś jeszcze poza wzrostem kapitalizacji samej platformy? Czy posiadacze...
Płynność kryptowaluty. No dzisiaj ta kryptowaluta jest notowana już na y, Tokeneo Cash, zaraz będzie notowana na Tokeneo Exchange, czyli Tokeneo kropka com, y, no i na innych giełdach, więc oczywiście oprócz wartości tej, która, za którą stoi użyteczność i kapitalizacja, no będzie to też wpływać na to płynność tej kryptowaluty. Natomiast ona będzie tym większa, im więcej po prostu rzeczy wystawionych będzie za tą kryptowalutę na sprzedaż. I tutaj mamy też opcję drugą, że nie tylko będzie można za nią kupować udziały w ludziach i personalne tokeny, ale także inne na przykład projekty stokenizowane na platformie Tokenizer, które również powstaje w naszej grupie we współpracy z firmą Tokeneo. Także zastosowań tej kryptowaluty będziemy szukać jak największej, a zaczynamy od fundamentalnej, jaką jest zakup personalnych tokenów kryptowalutą Sapiency, bo Osoby, które będą się tokenizować, one nie tylko będą wystawiać swoje udziały na sprzedaż, tylko one będą też częścią tego rozproszonego rejestru. Tu jakbym chciał to wytłumaczyć, tą, tą wizję, bo ona jest dla mnie chyba najbardziej podniecająca, że wyobraź sobie teraz, że każda osoba, która się stokenizuje w aplikacji, będą, będzie jednocześnie zatwierdzać transakcje w rejestrze rozproszonym.
Mhm.
Czyli de facto wyobraź sobie, że wystarczą trzy telefony, jeden, nie wiem, w Australii, jeden w Europie, jeden, nie wiem, w Stanach i już masz rozproszony rejestr.
Mhm.
No bo telefony są rozproszone i oni nie muszą dostarczać mocy obliczeniowej, wystarczy, że te marki osobiste będą zatwierdzać transakcje. No bo blockchain to nic innego jak język programowania. I teraz oni będą zatwierdzać transakcje, więc to znaczy, że ja nie jestem w stanie tymi danymi w żaden sposób manipulować.
Manipulować.
Natomiast te marki osobiste będą jeszcze zarabiać na zatwierdzaniu transakcji. I wysokość ich zarobku nie będzie zależała od wielkości koparki, bo telefony są mniej więcej tej samej wielkości, tylko będzie zależała od siły ich reputacji i wartości ich marki osobistej mierzona wartością personalnego tokena.
Mhm. Od popularności. Mhm.
Czyli jeżeli będzie, nie wiem, osoba, dajmy na to, Ewa Chodakowska, której personalny token jest wart dziesięć złotych, albo na przykład ktoś, nie wiem, mniej znany, kto jest warty jeden złoty, to zatwierdzenie transakcji przez Ewę Chodakowską daje dziesięć razy większe zyski, e, które płyną z e, budowy tego blockchaina.
A zyski będą wypłacane przez?
Przez Sapiency, która dzieli się ze swoimi górnikami, więc można by powiedzieć, że marki osobiste stają się jednocześnie górnikami, którzy kopią za pomocą swoich telefonów.
Mhm. Przed oczami mamy roadmapę, tak zwaną roadmapę, cele, plany i cele Sapiency. Wrzesień, październik dwa tysiące dziewiętnastego, dwa tysiące dziewiętnastego roku, start aplikacji Sapiency. Pierwsi twórcy wytwarzają swoje personalne tokeny w aplikacji.
Tak, ja może powiem o tej, o tej roadmapie. Ona wygląda tak, że do końca tego roku robimy I C O, czyli demokratyzujemy tę kryptowalutę i zbieramy pieniądze na realizację projektów.
Mhm.
Następnie na przełomie roku dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dwudziestego uruchamiamy M V P aplikacji z pozyskanych środków. Finalna data zależy od ilości pozyskanych środków. Nasz soft cap to jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, hard cap to jest osiem milionów dolarów. I teraz uruchamiamy aplikację Sapiency do tokenizacji ludzi na własnym blockchainie z własną kryptowalutą Sapiency. Natomiast równolegle realizowanym projektem jest Tokenizer. Start Tokenizera, czyli jest to platforma do tokenizacji wszelakich projektów, był planowany na połowę dwa tysiące dwudziestego roku. Ale przez to, że teraz połączyliśmy się z Tokeneo, to Tokenizer no, powstanie wcześniej niż, niż Sapiency, dlatego że tu są większe nakłady i więcej ludzi nad tym pracuje. To kolejnym projektem, który ma ruszyć, który miał ruszyć w naszej roadmapie, miała być giełda, gdzie będzie można te wszystkie aktywa wymieniać na rynku wtórnym.
Mhm.
I tutaj znowu pojawiło się Tokeneo, która z giełdą startuje piętnastego września, więc znowu ta fuzja powoduje, że wszystko, co było przesunięte na trzy cztery lata do przodu, e, znacznie się przybliżyło. Tak?
Więc roadmapa jeszcze musi zostać zaktualizowana na stronie.
Więc zaktualizowana, ale na In plus.
Dzięki fuzji, tak?
Na impuls. Więc, więc mimo, mimo zmian to, to są dobre zmiany.
Cały ten projekt był rozpisany na pięć lat, natomiast fuzja z Tokeneo spowodowało, że wszystko jest, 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 przybliżyło się w czasie, bo, no bo, no bo giełda ma ruszyć piętnastego września i tam będziemy te aktywa wymieniać na rynku wtórnym.
A teraz?
Tokenizer, powstała osobna spółka do tego, córka, jest to spółka córka, w której partycypuje Tokeneo i Sapiency i to będzie platforma do I C O, tokenizacji wszelakich projektów oraz, oraz Sapiency Apps do tokenizacji ludzi. I, i konkretnie Sapiency Apps ja będę zajmował się osobiście, aby ten projekt doprowadzić do końca.
Mhm. Do końca powoli zbliża się również cena dziewiętnaście centów jeszcze przez siedem, tak, jeszcze przez siedem dni będzie obowiązywać, siedem dni, osiem godzin.
Dzisiaj.
Później nastąpi zmiana. Czy maksymalny, powiedzmy, hard cap tego, tego tokenu istnieje? Mowa tutaj o, o pojedynczym tokenie.
Ale nie, nie istnieje. No to sky is the limit, nie ma, nie ma limitów, natomiast, natomiast zakładamy, że ten projekt się rozwija i, i chcemy co dwa tygodnie podnosić cenę o jednego centa.
Czyli do końca, tak, sky is the limit, im wcześniej, tym lepiej.
Takie jest założenie.
Mhm.
Natomiast potem już jak ta krypto, bo teraz każda kryptowaluta w fazie I C O, która jest notowana gdzieś na giełdach, to jest to kryptowaluta, nazywa się to fa- fachowo Initial Exchange Offering, czyli jest to kryptowaluta, którą tylko jedna strona wystawia na sprzedaż, ale nie ma rynku wtórnego. I w tym momencie na przykład na Tokeneo Cash jest Initial Exchange Offering y, Sapiency.
Już jest.
Natomiast y, plan jest taki, że jak uruchomimy aplikację do tokenizacji ludzi, to wszystkie te nasze kryptowaluty, które my mamy, my założyciele, my jako grupa, my jako firmy chcemy je zamrozić, żeby uruchomić ten rynek wtórny i dać zarobić tym, którzy zaufali nam na samym początku. I wtedy zacznie się już rynek wtórny.
Czyli podsumowując,
I wyjdziemy z fazy I C O.
podsumowując, I C O ciężkie do przeprowadzenia samodzielnie, stworzenie własnego tokenu również, więc no, przede wszystkim własny token, stworzenie to...
Dzisiaj, dzisiaj jest trudno zrobić I C O, dlatego stworzyliśmy właśnie tą platformę Tokenizer ze względu na to, że sami tego potrzebowaliśmy i jest to proces dosyć skomplikowany. Żeby dzisiaj zrobić dobre I C O, to musisz mieć blockchain, musisz tam stworzyć token. Żeby dzisiaj stworzyć token na Ethereum, potrzebujesz do tego programistów.
Mhm. Mhm.
I nie tylko ja, ja jestem atechniczny, ale pytałem wiele technicznych osób, też potrzebują do tego pomocy, tak? Bo to nie jest proste, tak? Jednak Ethereum to, to, to nie jest front. Ethereum to jest po prostu infrastruktura, na której można stawiać różne, różne projekty. Potrzebujemy blockchaina, potrzebujemy tokena i potem w końcu potrzebujemy platformy, ponieważ I C O polega na pozyskiwaniu setek różnych mikroinwestorów, to może się okazać, że na przykład zainwestowała w ciebie dwa tysiące osób. I teraz jak to ogarnąć? Jak zrobić na przykład K Y C, czyli wiedzieć, kto w ciebie inwestuje. Jak zrobić A M L, czyli wiedzieć, czy te pieniądze nie pochodzą, nie wiem, z pralnia, z pralni na przykład pieniędzmi na przykład wspierających na przykład terroryzm, tak?
Mhm.
Ja przeszedłem wszystkie kursy e, dotyczące tego, że nie będę brał pieniędzy, które pochodzą na przykład z różnych e, nielegalnych źródeł, tak?
Tak zwanych brudnych pieniędzy.
Więc masz K Y C, masz A M L.
Mhm.
Potem, no dobra, no mam ten token, mam tą platformę, No i co się dzieje? Nikt nie kupuje. Hype się skończył, ludzie nie kupują w ciemno. Zaczyna się wtedy dystrybucja. Jak się zaczyna dystrybucja? Za pomocą różnych narzędzi marketingowych. Jednym z nich jest na przykład airdrop, jednym z nich jest na przykład bounty program, jednym z nich jest na przykład chociażby taki prosty newsletter o, do inwestorów informujący o postępach projektu. Kolejnym narzędziem może być na przykład system afiliacyjny dla partnerów, którzy pomagają ci to sprzedawać. I, i działania marketingowe, i w ostateczności Initial Exchange Offering, czyli wejście na jakieś giełdy. I te wszystkie narzędzia udostępniamy w tej jednej platformie, gdzie masz panel inwestora i panel projektu, który się tokenizuje, tak?
Mhm.
Więc jest to dzisiaj trudne, wymaga to bardzo dużych działań, ale ja się cieszę, że, że robimy to I C O w tym okresie trudniejszym, bo jeżeli teraz nam się udaje, to znaczy, że projekt jest naprawdę dobry.
Rozwiązanie all-in-one.
Bo dzisiaj ludzie nie kupują w ciemno, tylko bardziej świadomie.
Czyli Sapiency, platforma podobna do Macintosha, Macintosh rynku kryptowalut, coś takiego all-in-one, rozwiązanie dla wszystkich tych zainteresowanych wejściem w ten świat kryptowalut, dziwny świat kryptowalut. Rzeczywiście potrzeba programistów i to nie jednego, a często zespołu całego. Potrzeba przejść kursy A M L, Know Your Consumer czy Customer, tak? A więc to wszystko, to wszystko może spowodowa-, spowodować ból głowy. Ten ból głowy za pomocą platformy Sapiency.
Aplika- aplikacja do tokenizacji ludzi Sapiency będzie czymś bardzo prostym, bo to nawet jak będzie skomplikowane w środku, to dla kogoś, kto wypuszcza te swoje personalne tokeny i kogoś, kto kupuje, dla jednych i dla drugich ma to być proste. Natomiast platforma do I C O, no to to już jest biznesowa platforma i tam koncepcji na token może być bardzo wiele, dlatego to jest bardziej taka, taka platforma do, złożona, do, do, dająca jak najwięcej możliwości. Więc są dwa różne podejścia do tego tematu.
Dwa różne, tak. No cóż, będziemy śledzić rozwój Sapiency, projekt, który ma zakończyć się w dwa tysiące.
Jeżeli chodzi o I C O, to planujemy to robić do końca roku.
A
Zobaczymy, czy uda nam się pozyskać tyle środków, ile chcieliśmy. Mam nadzieję, że tak. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o cały, cały ten ekosystem projektów, która zaczyna się od aplikacji do tokenizacji ludzi, który chce budować, no to on jest rozpisany na pięć lat. Natomiast ja wiem, że czegoś tak wielkiego ni-, szybciej niż, i serio tu mówię, dwadzieścia lat się nie buduje. Sam od dziesięciu lat prowadzę swoją firmę i wcale nie uważam, żeby to był jakiś długi czas. Jak patrzę na większe firmy, to często dalej są startupami, a działają ćwierć wieku.
mhm.
Jeżeli ktoś myśli, że zbuduje wielkie imperium szybko, no to znaczy, że <laughs> ma to znamiona skamu. Wielkie imperia buduje się dekadami. Dla mnie to jest projekt mojego życia.
I to byłoby idealne podsumowanie dla wszystkich tych, którzy rozważają inwestycje w Sapiency. W w w kropka sapiency kropka i o, tam I C O wciąż trwa. Platforma do tokenizacji ludzi, Blockchain for People, tak się, tak się reklamuje cały projekt Rahima Blaka, który był gościem Comparic dwadzieścia cztery T V. Serdecznie dziękuję za ponowne w tym dniu pojawienie się, ale myślę, że rozmowa była warta tego czasu. Państwu również dziękuję za uwagę. Zapraszam na krótką przerwę.
Dzięki, do zobaczenia. Hej.